Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam mamom rozwiązać chaos emocjonalny związany z macierzyństwem, a przejawiający się na przykład w jakichś trudnych, konfliktowych sytuacjach, przejawiający się na przykład w zachowaniu czy w chorobach dziecka, przejawiający się w jakichś problemach rodzinnych, ale problemach też mamy, w jakimś napięciu, irytacji, problemach ze złością na przykład też. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o czymś takim, że znaczy wiele mam mi mówi, że generalnie czują się jakby źle, czują się, jest jakaś taka część w nich, że czują się źle, czują się niezrozumiane, czują się wykorzystane, czują się no właśnie źle. I mają ochotę zabić swoje dzieci, tego męża rzucić przez okno i w ogóle wszystkich rozszarpać. Natomiast jest też taka część w nich, która po prostu chce wszystko oddać temu dziecku, temu mężowi, temu związkowi, temu domowi, wszystko. Po prostu pała miłością. No i właśnie jak to jest, że czasami jest tak, czasami tak, że sobie nie dają rady, że to jest taki chaos i tak dalej. No i właśnie, chodzi o to, że bardzo często zapominamy o tym, że my jesteśmy osobami emocjonalnymi, stworzeniami emocjonalnymi i w nas są różnego rodzaju emocje. Nauczono, że radość, szczęście, miłość, dzielenie się, no tam różne rzeczy, takie współdzielenie, nie? To są dobre emocje, że to tak po główce pogłaskamy, tak cacy, cacy. Natomiast takie emocje jak złość, wstręt, smutek, to są złe emocje. I że to nie, nie, nie. I tutaj bardzo często się mówi, że dziewczynki, ale generalnie ja uważam, że chłopcy też, że na przykład chłopcy nie mogą płakać, że nie mogą być smutni, że też muszą być grzeczni. No tam, dobra, chłopcy mogą tam jakoś bardziej poskakać, dziewczynki mniej, no ale generalnie to jest tak przyjęte, że smutek jest niedobry, natomiast radość jest tak, cacy.
Natomiast, no, ja to bardzo często mówię na webinarach, więc jeżeli, no to się powtórzę, ale dobra. Chodzi o to, że w latach chyba 60., 70. Paul Ekman zaczął robić badania na niemowlakach, na nowonarodzonych dzieciach i sprawdzał, z jakimi emocjami te dzieci się rodzą. No bo potem przychodzi socjalizacja, przychodzi jakaś relacja w rodzinie, w społeczeństwie i tak dalej i tam się pojawiają emocje. I mamy tych emocji mnóstwo, tam jest koło, tam chyba są 200 emocji, no nie wiem, tam mnóstwo jest tego. Natomiast, no, czy my się z tym rodzimy? No i Paul Ekman, tam wtedy w latach 60. czy 70., on wykrył, że tak naprawdę rodzimy się z 6 emocjami. Jedną z tych emocji to jest zaskoczenie, ale zaskoczenie dla mnie może być pozytywne, może być negatywne, w związku z czym ja zawsze odstawiam zaskoczenie i zostaję z 5. I tu jest tak, jest, żebym pamiętała, wstręt, smutek, złość, wstręt, smutek, złość, radość, a skoro, no dobra, jestem nieprzygotowana. Generalnie chodzi o to, wstręt, smutek, złość, wstręt, smutek, złość. No ale patrzcie, się teraz zdenerwowałam. Dobra. W każdym razie z tych 5 emocji tak naprawdę tylko jedna to jest radość, która jest pozytywną emocją. Reszta 4 są emocjami tak zwanymi złymi emocjami. Co to znaczy? To znaczy, że myśmy przylepili na przykład złości, wstrętowi, smutkowi, taką, cały czas myślę o tej czwartej, taką etykietkę, że to jest złe i że to jest niedobre. Ale i tutaj dochodzimy dla mnie do sedna sprawy. Czy i teraz tak, te osoby, które po prostu pewne mnie będą słuchać, pewne nie. Chodzi o to, znaczy ja tak uważam, że to, jak się rodzimy, jest najdoskonalsze. I jesteśmy doskonałymi istotami, szczególnie przy urodzeniu, potem się socjalizujemy, czyli się zmieniamy i tak naprawdę idziemy w dół, tak nam przyduszają. Natomiast to, kiedy się rodzimy, jest najdoskonalsze. I jeżeli przyjmiemy tą opcję, że to jest doskonałe, no to smutek, wstręt, złość, dobra, nie pamiętam, to są doskonałe emocje.
I jeżeli przyjmiemy, to zupełnie nam się, zobaczcie, jak się otwiera, nie? Przestrzeń. To już nie jestem zła, że ja się złoszczę. To nie jestem zła, że jest mi smutno. To ja nie jestem zła, że ja mam wstręt na przykład do kupy mojego dziecka. To już nie jest złe. Po prostu to jest emocja, z którą ja się urodziłam, z którą się urodził każdy człowiek, z którą zostałam zaopatrzona. A teraz czemu zostałam zaopatrzona? Bo ta emocja ma mi przed czymś chronić. Wyobraź sobie, że, no bo to wszystko wychodzi z naszego mózgu prymitywnego. I teraz wyobraź sobie, że jesteś w jaskini i jest jakaś roślinka. Idziesz sobie i jeżeli nie poczujesz wstrętu i nie pójdziesz za tym wstrętem do tej roślinki, to ją zjesz. A masz ją wstręt do tej roślinki, dlatego że ona jest trująca. Więc zjesz i się otrujesz. Nie? To samo jest ze złością. Złość mamy po coś. Złość mamy po to, że kiedy się złościmy, mamy wiele siły, wiele energii i ta energia jest do tego, żeby uciekać albo żeby walczyć. Dzięki temu ja mogę walczyć, ja mogę uciec, ja mogę ochronić moje życie, twoje życie, mojego dziecka. W związku z czym tak naprawdę pierwotnie to są bardzo ważne i fajne emocje, energie i to jest bardzo konstruktywne. Ale teraz co ja robię w ciągu dnia z tym? Jeżeli się we mnie wzbudza złość, to ta złość to znaczy, że jestem w zagrożeniu. Więc teraz ja muszę sobie zobaczyć, gdzie tu jest zagrożenie, skąd się bierze to zagrożenie. I jakby zająć się tym zagrożeniem. Jeżeli ja się zajmę tym zagrożeniem na tym poziomie nieświadomym mózgu automatycznego, więc to jest bardzo często czasami tak, że po prostu siadam i się patrzę w prawo, w lewo, mówię, kurczę, jestem bezpieczna. Bomby nie lecą za okno, bomby nie lecą, jestem bezpieczna. I to mojemu mózgowi wystarcza. I w związku z powyższym, to co musimy zrobić, to jest po prostu przyjrzeć się tym naszym emocjom, zaakceptować je i zobaczyć, właśnie iść od początku, dlaczego taka emocja się we mnie wzbudziła, dlaczego ona się pojawiła. No i teraz następna rzecz, o której ja zawsze mówię, no bo tutaj też chodzi o integrację emocjonalną, że nasze społeczeństwo, no właśnie, to jest tak, że społecznie musimy Podnosić radość. No, musimy być radośni, szczęśliwi, uśmiechnięci. Ale jeżeli ja jestem smutna, to ja muszę to ukryć. Jak najbardziej. I teraz się robi coś takiego i na przykład do tego też tak służą afirmacje dla mnie, że jeżeli ja uważam, że jestem głupia, no to sobie teraz siądę i będę mówiła, nie jestem głupia, nie jestem głupia, albo jestem mądra, jestem mądra. No ale mój mózg tego nie przyjmuje, no bo on uważa, że jestem głupia. I mój prymitywny i w ogóle cała ja uważam, że jestem głupia, no to jak ja sobie mogę teraz wmawiać i wszyscy mi mogą wmawiać, że ja jestem jednak mądra, że ja fajne rzeczy robię i tak dalej, i tak dalej, to i tak w ogóle ja tego nie zaakceptuję. No dobra, czasami to, że jestem mądra, na przykład dobra, i mam pojęcie, że jestem głupia. No i właśnie to jest to z tymi mamami, że jest mamą i jest właśnie ta część, która jest zła, niedobra, która by chciała ich wszystkich podusić i jest ta część, która ich wszystkich kocha. I teraz trzeba tą część, która kocha, czyli że na przykład jestem właśnie mądra, trzeba ją podnieść. I czasami jest tak, że mamy tą część na przykład na, nie wiem, na trójce, na czwórce, może na piątce. I ona tam sobie jest. Ale mamy też tą część, która chce ich wszystkich podusić. To, że jestem głupia. I ta część może być na trójce, może być na szóstce. Niech będzie na trójce albo na czwórce. A ta niech będzie na szóstce, ta dobra. I teraz tak, ja sobie na przykład wmawiam, że mówię, czy właśnie ten, że ja ich jednak kocham, że ja jestem mamą, że oni są moimi dziećmi, że one są fajne, te dzieci i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie, że jestem mądra, że fajne rzeczy robię i tak dalej. I to mi może rzeczywiście dojść na dziesiątkę. Tylko że to też tak troszeczkę jak ciśnienie, jak w oponach, nie? Że tak ładujesz ciśnienie, ładujesz, ale potem tak trochę to opada. Więc no wydaje, wiesz, wyobraź sobie, że podładowałaś, podładowałaś, czad, doszło do dziesiątki, tak opadło na ósemkę i tak se siedzi na tej ósemce. No i fajnie. I teraz jak jest sytuacja miła, taka telewizyjna, taka filmowa, no to wtedy jest tak fajnie i to jest tak sobie na tej ósemce. Ale w momencie, kiedy już przechodzimy do życia normalnego, kiedy twoje dziecko ci powie raz nie, kiedy powie coś tam, kiedy czymś rzuci, kiedy coś zostawi, to tobie zaczyna się podnosić tutaj i też może dojść do dziesiątki i też jak sobie tak podciśnie i spadnie też na ósemkę. Nie daj Boże, na dziewiątkę.
I tak sobie to tutaj siedzi. I teraz co to znaczy? Że jesteś niedobra, czy jesteś dobra? No właśnie to chodzi o to, że masz jedną i drugą część. I chodzi o to, żebyś się im przyjrzała. I nasze emocje działają tak, jak fale. Jeżeli my danej emocji dajemy uwagę, ta fala rośnie, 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 po czym opada. I później zanika. Jeszcze tam kilka razy się podniesie, jak fala, aż w końcu zaniknie. Natomiast to, co my robimy, to w momencie, kiedy na przykład pojawia się złość, my ją ucinamy. I ta złość zostaje w nas. Dlatego bardzo często poczucie, że jestem głupia, że jestem niedobra, że źle się zachowuję, że jestem zła, jest dużo większe niż poczucie, że jestem dobra. I chodzi o to, że trzeba się zająć tą częścią. I tu nie będzie takie zajmowanie się, że tak, że jestem jednak dobra, że czasami robię dobre rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Nie, bo to jest tylko podłączanie tutaj. A my mamy ten suwak przenieść w dół. I wtedy to jest po prostu zajmowanie się złością. Złością czy tą niedobrością. Czyli zajmowanie się tym, co we mnie jest złe. Ja to robię przez integracje emocjonalne, też do tego tam dołączam TIK, czyli integrację półkul mózgowych. To jest zajęcie się właśnie tą moją złą częścią. A ta moja zła część, tak jak powiedziałam wcześniej, zawsze, zawsze, zawsze się będzie włączać w momentach, kiedy jestem w niebezpieczeństwie. A jestem w niebezpieczeństwie, kiedy mój mózg gadzi, taki pierwszy, który reaguje, który patrzy na wszystko i który reaguje zaraz, to jest bezpieczeństwo. Czy jestem bezpieczna, czy nie? Jeżeli mózg wyjdzie, że jestem w niebezpieczeństwie, to będzie działał atakiem lub ucieczką. Więc ta moja złość, ta moja zła część będzie rosnąć. Następne, jeżeli już jestem w bezpieczeństwie, jeżeli widzę, że tak, że jestem w bezpieczeństwie, przechodzimy do mózgu ssaczego, a tam mamy neurony lustrzane, czyli to, co się dzieje w innych, ale to są przede wszystkim moje potrzeby niezaspokojone. I jeżeli moje potrzeby są niezaspokojone, jeżeli jest brak we mnie, to ja też będę właśnie jakby podsycać tą część, która jest właśnie tą złą częścią, tą, której ja nie chcę. Dlatego jest tak ważne, dlatego tam ja też mam takie nagranie, dlaczego warto zająć się sobą i tak dalej, czy tam zajęcie się swoimi potrzebami versus egocentryzm, egoizm, coś takiego. Dobra, mam tam kilka nagrań. Chodzi o to, Że w momencie, kiedy ja się zajmę moimi potrzebami, czyli na przykład potrzebą snu, potrzebą odpoczynku, na przykład ja jestem osobą, która ma potrzebę samotności, takiego oddzielenia się od innych. Jeżeli ja się tymi moimi potrzebami, takimi najważniejszymi nie zajmę, to ja będę, ta część moja zła będzie kwitła. A mimo, że ja będę chciała podsycać tą dobrą część i ona też może kwitnąć, to tamta też będzie kwitnąć. Będą kwitły obydwie. I zawsze będę w takim rozdarciu, co się dzieje. Dlatego tak warto zająć się swoimi potrzebami, zająć się właśnie tym swoim bezpieczeństwem, swoimi potrzebami, zobaczyć, jakie mam potrzeby i jak ja mogę je zaspokoić. Jeżeli ja to zrobię, wchodzę w rytm takiego spokoju. Spokoju, no po prostu zajmuję się tym, co we mnie jest złe. Bo nasza złość, nasz wstręt, nasz smutek do czegoś służą. I warto, warto, warto się temu przyjrzeć i zobaczyć, przed czym ta złość na przykład mnie chroni, przed czym ten wstręt czy ten smutek mnie chroni. I dzięki temu, co ja uzyskuję. No, i tyle. Bardzo łatwe. Jeżeli nie jest takie łatwe, to <laughs> zapraszam bardzo Cię serdecznie. Na mojej stronie można się umówić na bezpłatne konsultacje, na bezpłatną rozmowę. Mam wiele programów, można pracować ze mną. I aha, no, przez moją stronę, przez stronę www.desprendete.es i można się ze mną umówić na sesje indywidualne, na programy do wyboru, do koloru. Buziaki.